Co najmniej pięćdziesiąt dziewięć osób zginęło, a ponad sto pięćdziesiąt zostało rannych w wyniku pożaru, który wybuchł w dyskotece w mieście Koczanie we wschodniej części Macedonii. Przed jednym ze szpitali zgromadzili się rodziny ofiar i rannych, którzy domagali się wyjaśnień od władz na temat zaniedbań, które doprowadziły do tej tragedii.
Едно имах, едно, едно и тоа ми го однема. Врата има, како на шупата, кај нас на шупата беше вратата у диското, таква врата има. Треба пет врати да имат, пет врати.
Z całego świata napływają kondolencje dla bliskich ofiar oraz słowa wsparcia dla rannych przebywających w szpitalach. Premier Donald Tusk zapewnił na portalu X, że Polska solidaryzuje się z Macedonią Północną w tym tragicznym czasie. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen wyraziła kondolencje rodzinom ofiar, a prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski życzył rannym szybkiego powrotu do zdrowia. Wyrazy współczucia przesłał także papież Franciszek, który łączy się w modlitwie z rodzinami ofiar.
Некои овеците се отиделе, мислат дека има негде решетки да излезат, ама таму се задушиле. Некои се останале од диското, не се можеле да ги извлечат. А, јас излегнав некако и паднав по скалите и, и сите преку мене пројдеа, сите ме прегазија и јас некако едва останав жива, да, едва дишав и, и, и се извлеков на крај, ама сестра изгубив.
Lokalni urzędnicy twierdzą, że w momencie pożaru klub mieścił ponad dwukrotnie więcej osób niż dopuszczalna liczba dwustu pięćdziesięciu. W sprawie powiązanej z możliwą korupcją zatrzymano piętnaście osób. Premier kraju przekazał, że lokal działał bez odpowiedniej licencji. W całym kraju ogłoszono tydzień żałoby narodowej.